Witam Was bardzo serdecznie. Ja jeszcze na nogach, jeszcze żyję. <laughs> Docencie moją pracę, nie tylko moją. Pozdrawiam Bartka.pl oraz Bartka Burz. Pozdrawiam wszystkich owców burz, którzy to oglądają. Wszystkich z wioski. Nupkę, Oskara, moich przyjaciół, którzy ze mną łowią codziennie. Staramy się łowić. W sumie to nasza praca. Jesteśmy zmęczeni, ale tak naprawdę raportowanie poprzez robienie zdjęć czy poprzez nagrywanie i ostrzeganie ludzi to jest nasza pasja, nasza praca, nasze hobby, nasza robota. Docencie moją pracę z tego tygodnia, bo nieprędko zobaczycie mnie w akcji. Jeśli konwekcja ma być jutro. Zakończenie w zasadzie konwekcji <laughs> ma być jutro. Też spróbuję przechwycić Pewnie będą malutkie smugi, bo ma krupom nawalać. Piątek, albo konwekcja już w ciepłej masie, albo spokój, ale o tym to jutro wieczorem, albo w dzień jeszcze przed zachodem słońca zrobię plener i nagram prognozę. Więc jak się podobają filmy przede wszystkim. I cóż. W sobotę już najprawdopodobniej wystąpi w sobotę i niedzielę konwekcja w ciepłej masie, którą też przechwycę. Jest szansa na pierdy. I cóż, potem spokój i wtorek. Pełno dynamizmu nas czeka w prognozie, więc nie będzie wytchnienia odłowów. Odłowów praktycznie nie będzie wytchnienia. Trzymajcie kciuki, żebym wytrzymał. Do zobaczenia.